Cześć, ja jestem Lipej i przybywam z kolejnym materiałem z serwera testowego. Omówiłem już ognistą laskę, omówiłem lodową rękawicę i rękawicę próżni, więc teraz czas na całą resztę broni, a zmian jest tutaj naprawdę dużo. Zacznę od młota bojowego, ponieważ mm, on podoba mi się najbardziej pod kątem zmian. Mm, I wydaje mi się, że jeżeli wyjdzie w takiej formie na serwer testowy, no to będzie bardzo, bardzo e, dużo grany, będzie bardzo e, mocny. No okej, od początku wyburzenie. Tutaj mamy zwiększenie obrażeń ze stu dwudziestu procent na sto trzydzieści procent oraz ym, podkręcenie y, odporności na obrażenia z czterech sekund na cztery sekundy na pierwszej pasywce z tego skilla. Potężny młot, również buff obrażeń ze stu sześćdziesięciu procent na sto siedemdziesiąt procent. Tutaj dostajemy też redukcję czasu odnowienia z dwudziestu dwóch sekund na dwadzieścia sekund. Mi pokazuje dziewiętnaście i pół sekundy, ale to dlatego, że mam po prostu jakąś redukcję na secie, na moich przedmiotach. Do tego ostatnie ulepszenie sprawiedliwości stanie się zadość, to jest ulepszenie też od skilla Potężny Młot. Zadaje nie dwieście procent obrażeń od broni, a dwieście dwadzieścia procent obrażeń od broni. Ok, przełamanie pancerza. Tutaj mm, pasywka, ulepszenie, długotrwały efekt, e, zmniejsza mm, zdolność do pochłaniania obrażeń z piętnastu procent na dwadzieścia procent na dziesięć sekund, co również, również jest buffem. I pasywka wstęp, czyli zwiększa obrażenia zdawane z piętnastu procent na dwadzieścia pięć procent celom, które mają pełne zdrowie, więc tutaj tego damage'u naprawdę pojawia się dosyć sporo. I obniżenie regeneracji wytrzymałości na pasywce wyczerpujący atak również dostało buff z piętnastu procent na dwadzieścia procent na pięć sekund. Ok, kolejna broń, to niech to będzie topór dwuręczny. Tutaj zauważyłem, że wir dostał determinację, czyli grit z języka angielskiego i chodzi o to, że po prostu nikt graczowi nie może już tego wiru przerwać. Gracz może go przerwać tylko sam sobie. Żadne C C na ten wir nie zadziała, żaden crowd control, więc to jest mega plus. Tak ta umiejętność powinna działać od początku i być może w końcu zacznie się pojawiać w grze. Pasywka grawitacja dostaje uziemienie na zero przecinek dwadzieścia pięć sekundy, gdy przyciągnie przeciwnika do gracza, czyli dostajemy roota. Ok, nic więcej na toporze dwuręcznym nie zauważyłem, więc można przejść do siekierki. Tutaj wydaje mi się, że Berserker ma zwiększony cooldown z osiem na osiemnaście sekund z piętnastu, ale to jest do zweryfikowania.
Mogę się mylić. No i tak, przejdźmy sobie o, w to miejsce. Generalnie chodzi o skill zakażony rzut. I tutaj już mamy na wstępie też wydłużenie czasu debuffu, czyli choroby i osłabienia z pięciu sekund na dziesięć sekund. Debuff trwa, tutaj jest bodajże zwiększony z jakiejś wartości na piętnaście sekund dla celów, które mają mniej niż trzydzieści procent zdrowia. I mamy również czas utrzymania się transmisji powietrznej z trzech sekund na sześć sekund. I do tego jeszcze rozdzierający rzut, tutaj redukcja czasu odnowienia z piętnastu sekund na osiem sekund, więc tych zmian również jest kilka dla siekierki, no ale pod to prawe drzewko, które ewidentnie nie jest grane na live serwerze praktycznie wcale. Miecz i tarcza. Tutaj dostajemy buff na doskok i cios ze stu trzydziestu pięciu procent na sto pięćdziesiąt procent obrażeń od broni. Również zmniejsza się cooldown z dwudziestu pięciu sekund na osiemnaście sekund i szarża z tarczą również dostaje buff. Osłabienie, które jest nakładane na przeciwników, nie trwa już cztery sekundy, a dziesięć sekund, czyli bardzo, bardzo długo. Kolejna broń, włócznia, cyklon. Cyklon dostaje buff do damage'u ze stu dziesięciu procent na sto trzydzieści procent. Podcięcie dostaje buff na ciosie miłosierdzia, czyli ten do-, dodatkowe takie dobicie. I tutaj buff idzie ze stu dwudziestu pięciu procent na sto pięćdziesiąt procent. Podziurawienie dostaje buff do obrażeń z siedemdziesięciu procent na osiemdziesiąt, na osiemdziesiąt procent. I do tego jeszcze szpikulec. Tutaj krwawienie zadaje nie dziesięć procent, a dwadzieścia procent na sekundę, więc również bardzo, bardzo przyjemne buffy dla włóczni. Nie ukrywam, że gdybym grał postacią pod zręczność, to byłbym bardzo szczęśliwy z tego, co się dzieje. Kolejna broń, niech będzie to łuk i tutaj mm, trujący strzał. Czas odnowienia został zmniejszony z trzydziestu pięciu sekund na trzydzieści sekund. Bezpośrednie trafienie zostało nerf z dwustu procent na sto pięćdziesiąt procent. Warto też dodać, że e, trujący strzał już nie może trafić w głowę, więc jest to taka chyba istotna zmiana dla łuczników, którzy lubią te heady walić. Deszcz strzał dostał mm, zmniejszenie obszaru, na którym strzały spadają. Tu jest napisane, że są to trzy metry. Ja to testowałem i wydaje mi się, że jest ten obszar większy. On nie wynosi siedem metrów, tak jak wcześniej, ale na pewno nie są to trzy metry, więc albo jest jakiś błąd w rozpisce, albo po prostu to nie działa.
I do tego mamy jeszcze szybki strzał. I tutaj dostajemy redukcję czasu odnowienia z dwudziestu sekund na czternaście sekund, więc te, ten buffik, trochę nerf, coś tutaj się też na tym łuku pojawia. No i chyba trzeba się po prostu cieszyć. Ok, kolejna broń, niech to będzie broń dystansowa. Mamy muszkiet i tutaj przepotężny buff bomby przylepnej. Od teraz obrażenia zdawane nie wynoszą sto siedemdziesiąt pięć procent, a dwieście trzydzieści pięć procent. Mocarny strzał ma zredukowany czas odnowienia z piętnastu sekund na dwanaście sekund. Postawa strzelecka również ma zredukowany czas odnowienia z dwudziestu sekund na osiemnaście sekund. No i hamująca moc, również ten cooldown został zmniejszony z osiemnastu sekund na piętnaście sekund. Dalej, rapier. Dalej mamy redukcję cooldownów i w tym miejscu jedenaście sekund na sześć sekund przy umiejętności Tondo. Riposta przechodzi bardzo silny buff i tutaj mamy podstawowo stun nie będzie trwał półtorej sekundy, tylko dwie sekundy. Do tego finalny upgrade podnosi się z dwóch sekund na dwie i pół sekundy tymczasem. No i cooldown z dwudziestu sekund na dwanaście sekund, więc riposta będzie mogła być częściej używana. No i rozpęd, czyli ostatnia pasywka w drzewku Gracji, również dostaje buff z dwudziestu pięciu procent więcej obrażeń na trzydzieści procent więcej obrażeń. Ok, i została chyba nam już tylko laska życia. Tutaj też zmian jest bardzo dużo i pójdźmy sobie od lewej strony. Boskie objęcia. Tutaj jest nerf ze stu pięćdziesięciu procent na sto dwadzieścia procent. Zmienia nam się leczenie. Dalej. Święta Ziemia. Tutaj hotka, czyli ten heal on time, czyli to, co tam się co sekundę pojawia, heal dostał nerf z dwudziestu procent na szesnaście procent. Czas trwania tej świętej ziemi, gdy rzucimy umiejętność, został też zmniejszony z piętnastu sekund na dwanaście sekund. I do tego nerf poszedł też na ulepszenia tych umiejętności. Teraz obie, oba te ulepszenia, Uświęcona Ziemia i Błogosławieństwo, nie dają stu procent tego, co miały dawać, tylko dają pięćdziesiąt procent. Więc jest to znacząca zmiana. Ok, co my tutaj mamy dalej? Laska, która leczy. Tutaj poszedł nerf z dwudziestu procent na szesnaście procent, więc znowu, znowu dosyć, dosyć mocna zmiana na, w leczeniu, bo te cztery procent to umówmy się, nie jest to mało, nie jest to jakoś bardzo dużo, ale Ale jednak coś to jest. Ożywcza światłość. Tutaj mm, mamy buff z pięćdziesięciu procent na sześćdziesiąt procent obrażeń od broni. Zwiększy nam się leczenie i tutaj bodajże jeszcze wspólne uzdrowienie. Dochodzi, dochodzi zmiana, że za, każ-, za każdego uleczonego sojusznika mającego mniej niż pięćdziesiąt procent zdrowia zyskasz pięć procent maksymalnego poziomu many. Kula ochronna. Chotka z kuli ochronnej, czyli tutaj błogosławieństwo obrońcy. Mamy nerf z siedem i pół procent na sześć procent obrażeń od broni. Objęcie światła. Tutaj mamy nerf ze stu procent obrażeń od broni na osiemdziesiąt procent obrażeń od broni. I do tego mamy zmianę bodajże, o, w tym miejscu, połączenie. Gdy uleczysz cel objęciami światła, zyskasz dwa procent maksymalnego poziomu many za każdą premię, która działa na twój cel i to jest buff z jednego procenta. To jest buff z jednego procenta i to chyba wszystko, co miałem do przekazania. Nic tutaj chyba więcej się nie zmieniło. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej. Okej, to by było, to by było na tyle. Mam nadzieję, że niczego nie przeoczyłem. Mam nadzieję, że przekazałem wszystkie informacje, jakie chciałem przekazać. Za uwagę serdecznie dziękuję. Sprężyłem się najszybciej, jak tylko mogłem, żeby nie przedłużać tego filmu, ponieważ te poprzednie, o, poprzedni w zasadzie film jest bardzo długi, więc dziękuję jeszcze raz za uwagę, życzę dobrej nocy, miłego dnia. Zapraszam na streamy we wtorki, czwartki i niedzielę. No i widzimy się albo słyszymy w kolejnym materiale. Pamiętajcie o socjalkach, to jest super ważne, i o subskrypcji na tym kanale. Hej, hej!